Moi drodzy, na stronie eneba kropka com możecie kupować gry, a z kodem K R L otrzymacie trzy procent zniżkę. Link w opisie. Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Mam nadzieję, że dzień wam leci w porządku. No i tak siedząc sobie zastanawiam się, co, czego jeszcze nie robiłem w Hearts of Iron, co mógłbym zrobić? I wiecie co, doszedłem do wniosku, przeglądając sobie oczywiście drzewka, że my nigdy, znaczy ja personalnie nigdy nie zmieniłem kursu na ten czerwony kurs prawdziwego socjalizmu. Moi drodzy, król Jerzyk niestety odszedł, no i stabilność nam leci dziesięć tygodniowo, no to nie będzie dobre. E, moi drodzy, serio, po wyjściu Mend the Guns zrobiłem tutaj e, drogę środkową. Teraz chciałbym pójść tą drogą. Zobaczymy, co, jak nam uda się tym razem pokolorować mapę w Hearts of Iron. No bo nie oszukujmy się, no w grach Paradoksu chodzi o to, żeby ładnie pokolorować mapę, prawda? To chyba wszyscy się zgodzimy. Moi drodzy, w naszym nowym państwie nie będzie podziałów. U nas każdy jest równy. U nas, moi drodzy, każdy jest równy, nie będzie podziałów, czy jesteś taki, czy taki. Tworzę idealny świat. Wszyscy jesteśmy równi, wszyscy jesteśmy traktowani z szacunkiem, tak jak powinno być, moi drodzy. Ja to stworzę teraz za pomocą Hearts of Iron cztery. Ustanowienie związków zawodowych było bardzo spoko. Odblokowaliśmy dzięki temu decyzję, moi drodzy. Zwróćmy się do związku zawodowego dla nowych fabryk, przeprowadźmy referendum, to jeszcze nie, zmieńmy to. O! Ja pójdę w wyzwolenie kolonii, w sensie ja nie czuję tego, wiecie o co chodzi. Ja chcę, żeby wszyscy byli independent and free, więc swoją drogą dostaję bardzo dużo wiadomości. Kałach, na jakich grasz template'ach, Kałach, jakie robisz to, Kałach robisz, jakie robisz tamto, Kałach yy, łojejku, Kałach łojejku. Słuchajcie, czy jak wyjdzie La Resistance, to ja się zastanawiałem, czy nie zrobić takiej jakby serii mini poradnikowej dla ludzi naprawdę takich topornych, którzy pierwszy raz odpalają Hearts of Iron cztery. Napiszcie mi, co sądzicie w komentarzach, to może coś takiego zorganizuję. Wszystko zależy od was. W sensie template'y, jakie robić, jak podbić świat, nie wiem, jak zrobić World Conquest. Jeżeli jesteście tym zainteresowani, to naprawdę walcie w komentarze, będzie dużo pozytywnego feedbacku, to, to się do tego odniosę. Jeśli król nie zmieni zdania, będzie musiał abdykować. Boom! O Boże, już wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że w dwadzieścia dni zdążę z tą siłą polityczną. Ograniczamy, ograniczamy pobór. Tak, udało się. Domagają się prawa o bezpieczeństwie w fabrykach. Znowu siedemdziesiąt pięć siły politycznej. Okej, zaczyna się robić ciekawie. Jeżeli wybrałem drogę, moi drodzy, socjalistyczną, Francja sobie ciachnęła małą ententę i robi wzmocnienie rządu, co oczywiście szanuję. I teraz mogę uchwalmy prawa o bezpieczeństwie. Super. Co, czego teraz będą chcieli? Domagają się mianowania ministra. Mianujmy ministra. sto siły. No to dobra, nareszcie możemy podjąć tą decyzję. Pyk. Proszę bardzo. O Jezus, tempo budowy infrastruktury. Ojejku, ej, to jest, to nie jest żart, naprawdę? Halo. Oj, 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 to jest trochę tragiczne, to będzie dopiero w trzydziestym ósmym. No dobra, to tutaj sobie wrzucę też cichego pracusia, bo sądzę, że no siła polityczna to mi się tutaj akurat bardzo przyda. Dobra, moi drodzy, cyk, kolejna decyzyjka. Tutaj poparcie już naprawdę wzrosło, bardzo fajnie. Mhm. Droga ku niepodległości Indii podjęta, robimy sobie kolejną decyzję. No i moi drodzy, została nam tylko jeszcze jedna decyzja. Okej, pan Baldwin rezygnuje, pan Chamberlain utworzy teraz rząd. No, dobrze to mu nie poszło, jeżeli mamy przypisać jakieś historie. Dobra, moi drodzy, no i nareszcie możemy to zrobić. Przeprowadzamy referendum. No i moi drodzy, i będzie. Wszystkie debuffy się usunęły. Bardzo mnie to cieszy.
Ojejku. Zróbmy los rodziny królewskiej. Spodziewana dekolonizacja. sześćset dni mam na to. Tutaj już nasz robotniczy template jest gotowy. Jeszcze tylko taką ikonkę ludu pracującego. A niech będzie to. Boom. Okej, los rodziny królewskiej. Albo zostaną osądzeni, wam Ducha Narodowego, albo wygnamy ich do Kanady. To wiecie co? Wygnajmy ich do Kanady. I czas, moi drodzy, rozwiązać frakcję Alianci całkowicie. Okej, udało nam się, moi drodzy, zlikwidować klasę wyższą. Świetnie, dostaliśmy jakieś fabryki. Nie mamy niczego na zbyciu. No i, moi drodzy, możemy wejść na gospodarkę wojenną. Okej, no to zaczyna się dziać, moi drodzy. My wszystko podekolonizowaliśmy i tak dalej. Tutaj zaczyna się akcja. Chłopaki mają dużo dywizji. Tutaj Pakistan... Ojejku, oni też mają trochę dywizji. Okej, udało mi się zrobić dużo drzewka. Teraz, moi drodzy, idziemy samorządność dla Afryki i Azji. Okej, my sobie podnieśliśmy pobór, a tutaj państwo indyjskie zbiałopokojowało tutaj. Raczej nie doszli do żadnego konsensusu. To już rządzi ten sam człowiek, co dziwne. Okej, moi drodzy, nareszcie to robimy. Dekolonizacja całkowita. Dostaniemy stabilność i poparcie. Pakt Ribbentrop-Mołotow już wchodzi w grę. Tutaj Francja walczy przeciwko złemu wąsaczowi. No i moi drodzy, Reni Palmedut zasiada teraz na tronie. I wiecie co, ja tego nie widzę dla Francji. O! Moi drodzy, zażądaliśmy dekolonizacji. Holandia, Belgia, państwo włoskie odrzuca, Portugalia odrzuca, Japonia odrzuca, U S A odrzuca, Hiszpania odrzucają, Francja odrzuca, wszystko odrzuciło moją dekolonizację. Are you kidding me? Wow, muszę tutaj dążyć do całkowitego wyzwolenia. Bo tak nie będzie, moi drodzy. Dobra, tutaj niefortunnie dwie dywizje się przygotowały szybciej i nie liczę na to, że uda im się tutaj zdobyć przyczółek. Mam nadzieję, że gdy te dywizje ruszą, to udało nam się zdobyć przyczółek. Ej, that's... To, to jest chyba żart. Co? Wyślemy tutaj korpus ekspedycyjny dwunastu angielskich dywizji. Wyzwolenie to wyzwolenie. W ogóle o, o to chodzi, moi drodzy. Marionetką oczywiście, bo nie pozwolimy, żeby to się tak rozwijało. Okej, Belgia jest naszą marionetką, wyzwoliliśmy Afrykę. To to się liczy. Nadchodzi totalne wyzwolenie, moi drodzy. Totalne wyzwolenie. Brakuje nam ropy. Bułgaria dołączyła do frakcji Sojusz... Yy, o Jezus, no to po Bułgarii jest teraz. Dobrze, Holandio, słuchaj. Indebelandia will be free. No i w Holandii wreszcie wprowadziliśmy dobry ustrój. Wydaje, że Francuzi, oni chcą. Oni chcą, wiecie? Oni chcą zostać wyzwoleni, takie mam wrażenie. Okej. Bo Francja, słuchaj, nie chciałaś się dekolonizować. No to troszeczkę mi przykro, nie? Mogłaś się dekolonizować po dobroci, ale z tego co widzę, to nie chciałaś, więc moja droga Francjo, nadszedł na ciebie czas. W powietrzu nie mamy sobie równych. Angielskie, angielscy lotnicy są najlepsi. Nie zapominajmy też o polskich, którzy wygrali bitwę o Anglię. Ej, wchodzimy do Paryża, to raczej będzie bezproblemowe, serio. Wjeżdżamy po prostu na ostro, niesiemy prawdziwy socjalizm, aż, aż, aż można to poczuć w powietrzu, nie? W sensie, ja aż czuję to w powietrzu, niesiemy prawdziwy socjalizm, Francja zostaje rozpruta. Oczywiście po części też ratujemy Francję od Niemiec. Francji tutaj dużo do powiedzenia w tej wojnie raczej nie zostanie. I tutaj nasze dywizje już dotarły nawet do Bordeaux, więc możemy się bez problemu rozchodzić. E, no i Metz nie zostanie prędko zdobyty, okej. No już jesteśmy, moi drodzy, po konferencji. Wyzwoliliśmy wszystkie kraje, została tylko Francja. My będziemy Francję przez jakiś czas prowadzić dosłownie za rączkę, a później będziemy starali się, żeby zrozumiała, gdzie popełniła błąd i dlaczego nie warto popełniać błędów, gdy masz ze sąsiada... O, i została wypowiedziana mi od razu, a to od razu, nawet bez zastanowienia Niemcy, radzieccy Niemcy chciałem powiedzieć, mają do nas jakiś problem. Okej, moi drodzy, przejąłem kontrolę nad tymi beznadziejnymi dziewiętnastoma dywizjami od Belgów i reszty tutaj chłopaków. Staniecie nawet generała jakiegokolwiek, który będzie wami dowodził. Co ciekawe, moi drodzy, tak sobie siedzę, Norwedzy, Szwedzi, wszyscy dołączyli do mojej frakcji, która nazywa się, moi drodzy, Brytyjska Alternatywa Komunistyczna. Te trzynaście dywizji raczej mi tutaj rzekę utrzyma, więc tak, tak będzie prowadzona nasza obrona aktualnie. Żeby nadrobić produkcję broni, zainwestowałem w fabryki w stary sprzęt piechoty. No i teraz, moi drodzy, musimy pójść na fulla z produkcją myśliwców. Wysyłamy jeszcze z północnego frontu socjalistycznego posiłki na południe w postaci pięciu dywizji. Mam nadzieję, że tutaj sobie chłopaki poradzą. Eee, no i po prostu jedynym naszym zadaniem to jest wytrzymać. Staramy się wyszukać miejsca i ich po prostu wymęczyć tym pojedynkiem, nie? Dobra, moi drodzy, Niemcy ruszyli, no nie będę kłamać. Sytuacja szczerze nie jest ciekawa, e, ponieważ przebili praktycznie wszystko. Mi się powaliły kompletnie linie frontu, to też jest to. Tutaj musieliśmy dosłać e, posiłki w postaci dwudziestu dywizji. Naprawdę toczymy bardzo ciężkie walki z Niemcami. I to tak cholernie ciężkie, w sensie nie mamy na tyle lotnictwa, żeby być w stanie zdominować w powietrzu. Musieliśmy wycofać nasz korpus z południa, e, żeby utrzymać północną Francję. No to jest teraz dla nas najważniejsze. Lecz stoimy, nie poddajemy się, moi drodzy, walczymy do końca, socjalizm nie upadnie, Niemcy się wypalają, straty w wojnie są po mojej stronie, lecz tutaj na froncie jesteśmy w stanie po prostu wszystko zrobić. Tutaj nawet jesteśmy w stanie wyprowadzać kontrataki. Tutaj też nie mają takiej jednoznacznej dominacji powietrznej. Biorę siedemdziesiąt dwie dywizje komunistyczne. Musicie zatrzymać południe, bo południe nam pada. Liczymy tylko na to, że dywizje marionetkowo tutaj prokomun- prokomunistycznej Francji zatrzymają na południu mojego wroga. Jest czerwono, jest zielono jednocześnie na niektórych prowincjach. To jest w sumie zabawne. Raz zdobywamy prowincję, raz ją tracimy, nie? Takie... <laughs> Ale tutaj na południu, z tego co widzę, to te francuskie dywizje jeszcze się trzymają, w sensie są przebicia i tak dalej, tracimy gdzieś prowincję, ale szczerze mówiąc to nawet dajemy radę, więc powinno być okej. Tutaj odbiliśmy troszeczkę Belgii, ale tutaj same komunistyczne wojska Francji nie, nie wystarczą, one nie wystarczą, nie są w stanie, oni nie są w stanie tego utrzymać. Tragedia, to jest prawdziwy upadek socjalizmu. Trzymajcie się tam, jebla idzie dostać, moi drodzy. To można, moi drodzy, nazwać naprawdę upadkiem socjalizmu. Słuchajcie, my teraz staramy się spierniczyć z Europy. Tutaj są komunistyczno-francuskie wojska, które starają się jakkolwiek zatrzymać natarcie. Niemców nie jestem w stanie pokonać i jeszcze Stany Zjednoczone, moi drodzy. Stany Zjednoczone dołączyły do wojny z Japonią na marionetce. Komuna francuska w takim układzie kapituluje. Ja straciłem dużo dywizji we Francji. No powiem wam, że z trzydzieści minut walki o Francję było, ale no niestety nie daliśmy radę. A mój jedyny ratunek, czyli Z S R R, wypowiada sobie wojnę Turcji. Ja w ogóle jestem debilem, bo ja tutaj mam fokus na dziesięć procent tańsze myśliwce. Ja go robię dopiero w roku czterdziestym czwartym.
Pozdrawiam. Okej, aktualnie zwerbowaliśmy trochę dywizji. Robi jeszcze nam się dwadzieścia cztery. Dobra, powiem wam tak, szczerze, ja tutaj nie wróżę sukcesów, ale coś muszę zrobić, bo siedzę tutaj od godziny i obserwuję po prostu, więc czekamy na jakiś poziom dominacji powietrznej. Biorę wszystkie moje maszyny, które mam w powietrzu, zlecam im latanie tutaj. Wszystkie. Dostajecie podwójne załogi. Nie, nie wierzę. U S A współpracuje z... Nie, dobra. Najważniejsze to jest po prostu wylądować na wybrzeżach. Tutaj leci kolejny desant. Wy od razu uderzacie na port w Breście, wyprzecinacie. To jest, moi drodzy, akcja normalnie. Front jest. Przyszli Niemcy, przychodzą Włosi. Trzeba uratować te cztery dywizje. Dobrze, udało się. No, wierzę w was, że się utrzymacie. Trzeba zamknąć ten front, trzeba zająć Brest. Wesprzyj. Czemu my tutaj nie możemy wygrać? Boże, tu stoją dywizje amerykańskie, które mają tysiąc defensywy. Dobra, zrobimy to tak. Twoje cztery dywizje będą się bronić. Czekam, aż reszta moich dywizji dopłynie. To jest sześćdziesiąt dywizji ponad. No i to nam się nie uda, moi drodzy. Suppliesy, paliwo równe zeru, dominacja powietrzna, trzy tysiące maszyn. Boże, oni mają ponad sześć tysięcy maszyn nad Niemcami, nie? Na moje dywizje weszły. Tak, moi drodzy, upada Wielka Anglia. Tak, moi drodzy, upada socjalizm. Parę. Dobra, nie kompromitujmy się, wycofaj te floty. Bojowe A I jest zbyt mocne, moi drodzy. trzysta dywizji, ej, to niedużo. Sowieci mają siedemset, tylko że do wojny niemiecko-sowieckiej prędko nie dojdzie, więc... No i moi drodzy, musimy się pożegnać z Francją. Uciekamy z powrotem do domu. trzydzieści angielskich dywizji zostaje właśnie okrążonych, ale uciekajcie, bracia socjaliści. Jeszcze przyjdzie czas, że wrócimy do Francji, albo i nie. Smuteczek, co by tutaj dużo mówić, moi drodzy. Smuteczek. No jesteśmy zostawieni bez paliwa. E, można powiedzieć, że to jest Endzik. Zostaliśmy zostawieni bez paliwa kompletnie. Ruscy z Niemcami czterdziesty czwarty zero walki, U S A podbijające Japonię chyba tylko w mojej grze, nie? Tak szczerze. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Niestety upadeczek, nie dało się tego wygrać. Znaczy, dałoby się, ale musiałbym się budować jeszcze przez półtorej godziny i dopiero ruszać. Widzimy się w następnym odcinku. A, jeszcze takie śmieszki. Z S R R wypowiedziało wojnę Grecji. I Z S R R wypowiada wojnę Grecji i automatycznie yy, wtedy ono jest ze mną w wojnie, bo Grecja dołączyła do mojej frakcji, jak chcieli ją zjeść Norwedzy. Ja praktycznie nie mam żadnego partnera handlowego tutaj. Tutaj mają chłopaki ropę, ale nie jestem sobie w stanie wywalczyć dominacji morskiej. Sami chyba rozumiecie, nie?